To jest pan Wiesio. Pan Wiesio zarabia trzydzieści złotych za godzinę swojej pracy. A to jest Bolo. Bolo zarabia trzysta złotych za godzinę. Niby obaj tak samo robią w ochronie, ale od razu jesteś w stanie stwierdzić, dlaczego to Bolo zarabia więcej. Ale jakoś nie jesteś w stanie powiedzieć, dlaczego ten kask kosztuje połowę mniej niż ten. A one też robią w ochronie. No więc dzisiaj dowiesz się, dlaczego tak jest. To teraz konkretnie. Co właściwie wpływa na cenę kasku?
I żeby nie była to teoria od teorii, sprawdzimy to na przykładzie dwóch kasków z górnej kół... kółki?
Z durnej kółki.
<laughs> Półki.
Z durnej kółki.
<laughs> Z durnej półki.
To są kaski z durnej kółki.
H J C R P H A dwanaście za ponad dwa tysiące złotych i Arai Tour X pięć za ponad cztery tysiące.
Od razu uprzedzamy, to nie będzie recenzja tych kasków. Pokażemy na ich przykładzie, co w kaskach premium składa się na cenę i czy warto sięgnąć aż tak głęboko do portfela.
Te dwa modele dzieli nie tylko logo, ale i dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów Morza Japońskiego. H J C pochodzi z Korei, kraju, który w ciągu jednego pokolenia przeszedł od biedy do technologicznej potęgi. Arai to produkt Japonii, gdzie tradycja rzemieślnicza jest równie ważna, co najnowsza technologia.
Ale do brzegu. Pierwsza technologia, która drastycznie wpływa na cenę, to materiał i konstrukcja skorupy. Najtańsze kaski wykonane są z A B S u, termoplastycznego tworzywa sztucznego, które jest łatwe w produkcji masowej. Kaski z A B S u formowane są przez wtrysk plastiku do formy. To szybki i ekonomiczny proces, ale ma swoje ograniczenia w kontekście pochłaniania energii uderzenia. Kaski premium wykorzystują zaawansowane kompozyty wielowarstwowe. Na przykład H J C R P H A dwanaście jest wykonany w technologii P I M Evo, czyli Premium Integrated Matrix. Łączy włókna aramidowe, hybrydę włókna węglowo-aramidowego i włókna naturalne.
Każdy materiał w tej kompozytowej strukturze ma swoją rolę. Włókno węglowe zapewnia sztywność i wytrzymałość przy minimalnej wadze. Włókno aramidowe, znane z kamizelek kuloodpornych, dostarcza elastyczności i odporności na rozciąganie. Włókna naturalne z kolei absorbują wibracje i działają jak amortyzator. Razem tworzą strukturę, która rozprasza energię uderzenia na większą powierzchnię.
Podczas uderzenia zewnętrzne warstwy kompozytu przenoszą siłę na boki, rozprowadzając ją po większej powierzchni, a środkowe warstwy absorbują energię poprzez mikroskopijne odkształcenia struktury włókien. Wewnętrzne warstwy utrzymują całą konstrukcję w jednym kawałku, zapobiegając <clears throat> penetracji.
Ale jest też inna szkoła. Na przykład Arai w swoim Tour X pięć stosuje technologię Super Fiber Laminate, czyli S F L. To materiał składający się z ręcznie zespajanych włókien szklanych, żywic i innych materiałów syntetycznych, które są laminowane razem, tworząc wyjątkowo trwałą i lekką skorupę. S F L działa na podobnej zasadzie co kompozyt P I M Evo, ale z naciskiem na maksymalne rozproszenie energii przy zachowaniu integralności skorupy. Włókna szklane w S F L tworzą gęstą sieć, która działa jak tysiące mikroskopijnych dróg, którymi rozprowadzana jest energia uderzenia.
Arai projektuje swoje kaski zgodnie z filozofią R siedemdziesiąt pięć, czyli Round, Smooth, Strong. Każda skorupa Arai ma zakrzywienie o promieniu minimum siedemdziesięciu pięciu milimetrów na całej powierzchni i to sprawia, że kask jest bardziej okrągły i pozbawiony ostrych krawędzi. Taki obły kształt ma kluczowe znaczenie podczas wypadku. Zamiast zatrzymać się gwałtownie na przeszkodzie, kask łatwiej się po niej prześlizguje, rozpraszając energię uderzenia i wygaszając siły działające na głowę. Pamiętajmy o tym, że kula jest kształtem najbliższym ideałowi. To jest perfekcja, do której Arai nawiązuje, projektując swoje kaski właśnie w ten sposób.
W Arai każdy kask jest wykonywany ręcznie. Pracownicy przechodzą pięcioletnie szkolenie, zanim zostaną dopuszczeni do samodzielnej produkcji kasków. Ta tradycja ręcznego wykonania to nie tylko marketing, to gwarancja, że każde włókno jest ułożone w optymalnym kierunku, zapewniając maksymalną wytrzymałość skorupy.
H J C również stawia na jakość, ale osiąga ją inaczej, poprzez nowoczesne metody produkcji i badania w tunelu aerodynamicznym, który pozwala na optymalizację kształtu kasku pod kątem stabilności i redukcji hałasu.
Pamiętaj, kupuj w polskich sklepach, masz pewność oryginału, wspierasz polską gospodarkę, a dodatkowo otrzymasz pięć lat ochrony za darmo. Listę polecanych salonów znajdziesz na naszej stronie w zakładce Znajdź sklep.
Kolejny obszar, w którym kaski premium pokazują swoją wartość, to połączenie aerodynamiki i wentylacji. To jak próba pogodzenia ognia z wodą. Dobra aerodynamika wymaga gładkiej opływowej powierzchni, a dobra wentylacja potrzebuje otworów i kanałów.
H J C to jeden z niewielu producentów kasków na świecie, który posiada własny tunel aerodynamiczny. Pozwala on na precyzyjne testowanie aerodynamiki, efektywności wentylacji i redukcji hałasu w kontrolowanych warunkach. To inwestycja warta w wuchtę hajsu, ale dzięki niej R P H A dwanaście generuje minimalny opór powietrza i jest stabilny nawet przy ekstremalnych prędkościach.
Spójrzcie na tył kasku. Ten niewielki spoiler nie jest tu dla ozdoby. R P H A dwanaście został zaprojektowany tak, by zminimalizować opór powietrza i zwiększyć stabilność podczas jazdy z wysoką prędkością.
Arai podchodzi do tematu nieco inaczej. Filozofia R siedemdziesiąt pięć wymaga, by kask był maksymalnie obły. Dlatego zamiast dodawać spoilery czy inne elementy zaburzające kształt, Arai dopracowuje każdy milimetr naturalnej krzywizny skorupy.
A co z wentylacją? H J C R P H A dwanaście ma cztery wloty oraz trzy wyloty powietrza połączone z systemem wewnętrznych kanałów. Wbudowane górne pokrętła pozwalają na kontrolę przepływu powietrza bez zdejmowania rękawic.
Wloty są strategicznie rozmieszczone. Boczne i czołowe zwiększają przepływ powietrza, jednocześnie odprowadzając ciepłe powietrze z kasku. System został tak zaprojektowany, by jednocześnie obniżać hałas generowany przez wiatr.
Arai stworzył zintegrowany z daszkiem system wentylacji, który odpowiednio nakierowuje powietrze do górnych wlotów, zapewniając tym samym efektywny przepływ powietrza bez kompromisów dla bezpieczeństwa.
W H J C R P H A dwanaście górne pokrętła w pozycji zamkniętej zostały dodatkowo uszczelnione, co sprawia, że kask jest cichszy przy wysokich prędkościach. To istotne podczas długich tras, gdzie hałas wiatru może po prostu prowadzić do zmęczenia.
Obie firmy przyjęły różne podejście do tego samego problemu. H J C skupia się na maksymalnej efektywności i możliwości precyzyjnej regulacji przepływu powietrza. Arai priorytetowo traktuje zachowanie integralności strukturalnej skorupy, projektując system wentylacji wokół tego założenia.
Te zaawansowane rozwiązania aerodynamiczne i wentylacyjne to istotny składnik ceny kasków premium. Nie da się ich osiągnąć bez rozbudowanych badań, testów w tunelu aerodynamicznym i wielokrotnych korekt projektu. Poza skorupą, aerodynamiką i wentylacją, kaski premium wyróżniają się zaawansowanymi rozwiązaniami bezpieczeństwa, które rzadko widać na pierwszy rzut oka, ale mają kluczowe znaczenie w sytuacji kryzysowej. Jednym z takich rozwiązań jest system awaryjnego wyciągania poduszek policzkowych. To technologia, która może uratować życie dosłownie. W razie wypadku ratownicy mogą wyciągnąć poduszki policzkowe bez zdejmowania kasku, co znacząco ułatwia późniejsze ściągnięcie kasku i udzielenie pomocy przy minimalnym ryzyku pogłębienia urazów kręgosłupa. To standardowe wyposażenie w większości kasków premium.
Kolejnym niewidocznym, ale kluczowym elementem jest E P S o zróżnicowanych poziomach gęstości. Ta technologia opiera się na fakcie, że różne części głowy wymagają różnego poziomu ochrony. Skronie są bardziej wrażliwe niż czubek głowy. Tył wymaga innej amortyzacji niż przód. W kaskach premium E P S jest precyzyjnie dopasowany do anatomii ludzkiej czaszki.
Systemy mocowania wizjera to kolejny obszar technologicznego zaawansowania. Najlepsze rozwiązania umożliwiają szybką, intuicyjną wymianę szybki bez użycia narzędzi. Patrzcie na to. Patrzcie, jak ja to robię, bez użycia narzędzi żadnych.
Zdjęte. Z drugiej strony, bez użycia narzędzi, uwaga, kto mi mierzy czas? Ktoś mi mierzy czas i bez patrzenia, widzicie? To się da zrobić bez patrzenia i bez użycia jakichkolwiek narzędzi. Działa. I to jest premium.
W kaskach adventure'owych warte uwagi są systemy pozwalające na zmianę konfiguracji. Ten sam kask może służyć do jazdy terenowej z goglami, szosowej z wizjerem czy turystycznej z daszkiem i szybą. Wszystko to bez użycia narzędzi i dodatkowych elementów.
Liczba dostępnych rozmiarów skorupy to kolejny wyznacznik jakości premium. Najtańsze kaski mają często tylko dwa rozmiary, podczas gdy premium oferują nawet cztery albo pięć różnych rozmiarów. Większa liczba rozmiarów skorupy to optymalne dopasowanie grubości amortyzującej warstwy E P S. W kaskach z ograniczoną liczbą rozmiarów skorupy różnice w wielkości głowy kompensowane są grubszą lub cieńszą wyściółką, co może wpływać na poziom ochrony.
Zapięcie D D, czyli Double D-Ring, to standard w kaskach premium. Jest prosty, niezawodny i stosowany we wszystkich sportach motocyklowych na świecie. Choć wymaga przyzwyczajenia, zapewnia najwyższy poziom bezpieczeństwa.
Te zaawansowane rozwiązania bezpieczeństwa to nie po prostu marketing, tylko realne technologie, które wymagają dodatkowych badań, materiałów i procesów produkcyjnych.
I choć nie są tak widoczne jak efektowne malowanie czy modny wzór, to właśnie one stanowią o realnej wartości kasku premium i uzasadniają jego wyższą cenę. Przeanalizowaliśmy dziś cztery kluczowe obszary: filozofię produkcji, zaawansowane materiały skorupy, aerodynamikę z wentylacją oraz dodatkowe systemy bezpieczeństwa.
Ameryki nie odkryliśmy. Za tą wyższą ceną kryje się realna wartość. Wielowarstwowe kompozyty zapewniające lepszą ochronę, zaawansowane systemy wentylacji i dopracowana aerodynamika, ale także liczne rozwiązania zwiększające bezpieczeństwo w sytuacji wypadku. dwieście dwanaście, żeby dostać trzy kaski w cenie czterech. To tylko teraz dostępna wyjątkowa promocja dla naszych widzów. Dwa, dwie dwójki, siedem trójek, to jest nasz numer telefonu. Marysiu,
Do tego dochodzą koszty badań i rozwoju, ręcznego wykonania w przypadku Arai czy rygorystycznej kontroli jakości. Te elementy nie są widoczne gołym okiem, ale stanowią istotną część ceny.
czy to oznacza, że tańsze kaski są niebezpieczne? Absolutnie nie. Każdy kask dopuszczony do sprzedaży w Europie musi spełniać normę E C E dwadzieścia dwa zero sześć, która jest jedną z najbardziej restrykcyjnych norm na świecie i na temat tej normy film na naszym kanale znajdziecie pod tym linkiem.
Różnica polega na tym, że kaski premium często znacznie przekraczają te minimalne wymagania. Oferują też lepszy komfort, niższy poziom hałasu i dłuższą żywotność.
Wybór kasku to kwestia indywidualna. Najważniejsze, by był dobrze dopasowany do kształtu Twojej głowy i odpowiadał stylowi jazdy. Drogi kask, który nie pasuje, jest znacznie mniej bezpieczny niż tańszy, ale taki idealnie dopasowany.
Jeśli jeździsz sporadycznie, na krótkich dystansach i niezbyt szybko, podstawowy kask będzie wystarczający. Ale jeśli spędzasz na motocyklu wiele godzin, pokonujesz długie trasy lub jeździsz sportowo, inwestycja w kask premium może być uzasadniona.
Pamiętaj też, że kask to nie tylko cena początkowa, to także trwałość, serwis, dostępność części zamiennych, takich jak te szyby, pinloki i wiele, wiele innych. Wyściółka w środku. To wszystko w kaskach premium możesz wyjąć, wyprać, wymienić, wyczyścić albo kupić nowe, kiedy ci się po prostu znudzi kolor. Kaski premium także często służą dłużej i lepiej utrzymują swoją wartość, również ze względu na to, że te elementy można w nich wymieniać. Kup teraz zero siedemset dwie dwójki siedem trójek.
Dajcie znać, w jakich kaskach jeździcie i czy wiecie, jakie są w nich ukryte technologie.
A ja po wielu latach od zakupu pierwszego kasku, kiedy wymieniłem na znacznie nowszy i bardziej zaawansowany model, zastanawiałem się, dlaczego on tyle kosztuje, ale teraz już wiem.
No i dlaczego?
No bo zapłaciłem za technologię, która tu jest, ale której mam nadzieję nigdy nie będę musiał przetestować. Za to zapłaciłem.
I tego Wam i sobie życzymy.
Mordo, tu bierzesz szybkie, otwierasz i kurwa ci wieje, zamykasz i ci nie wieje i za to, za to się płaci. I like this motorcycle. <laughs> It goes forward and backward, okay. No specjalne życzenie Rudej będzie teraz informacja, ponieważ będziemy mówić o rozmiarach kasków. To jak mały potrzebny byłby kask, żeby założyć go na kutasa? Odpowiedź brzmi bardzo mały. To wyjątkowa sytuacja, kiedy w kadrze są dwa młoty.
Wuchty hajsu tej.